Witam na kanale Gazetki i Promocje. Tutaj zawsze znajdziesz aktualne oferty i promocje ulubionych sklepów Polaków. Ciesz się zatem z promocji i korzystaj z okazji, a my zadbamy, aby żadna z nich nie umknęła Twojej uwadze. Dlatego właśnie warto zasubskrybować teraz nasz kanał, a ja życzę Ci udanych zakupów, miłego dnia i do zobaczenia w sklepie.